Czy Ty wiesz o tym, że są takie pytania, których nie można tłumaczyć słowo po słowie z języka polskiego na angielski, no bo po prostu to są trudne pytania. Nie da się ich tak po prostu słowo po słowie przetłumaczyć. I dzisiaj o tych trudnych pytaniach będę Wam mówić i pokażę Wam, jak można, słuchajcie, sobie je bardzo uprościć. Kto by chciał, żeby dzisiaj było trudne rzeczy łatwo wytłumaczone? Kto tak lubi, słuchajcie, żeby było łatwo i powoli? <laughs> Jeżeli Ty jesteś taką osobą, to świetnie. Witam Cię już w 20. odcinku serii Łatwo i powoli, rozmówki u Oli. Tą Olą jestem ja, Aleksandra Laird, i witam Cię bardzo serdecznie w naszej lekcji angielskiego praktycznej z Afriko dla wszystkich osób, które po prostu chcą, słuchajcie, się nauczyć. Dzisiaj poznasz 10 wyrażeń, które gdybyśmy chcieli je sobie, słuchajcie, tłumaczyć słowo po słowie, to byłoby nam ciężko, ale będzie łatwo, tak jak sam tytuł mówi. Będzie powoli, to znaczy, że każde wyrażenie będzie powtórzone kilka razy, powoli, tak żebyś Ty mógł też powtórzyć. I to są rozmówki, to znaczy, że to nie jest tak, że ja tutaj tylko gadam, Ty musisz po mnie powtarzać. Więc powtarzasz na głos każde wyrażenie. Słuchajcie, są takie pytania w języku angielskim, gdzie nie jest tak łatwo je zadać. W języku polskim możemy sobie powiedzieć, jest problem. W języku angielskim nie możemy tak powiedzieć. Nie wystarczy powiedzieć, jest problem. To o tym mówiłam już w zeszłym tygodniu. Wam to napiszę tutaj, uwaga, od tego muszę zacząć dzisiejszą lekcję, nie? Że w języku angielskim nie mogę powiedzieć jest problem w ten sposób, is problem. Nie, nie można tak. Dlaczego? Dlatego, że w języku angielskim zawsze musi być podmiot, czyli no kto, w sensie, że kto to działanie wykonuje, nie? Po polsku powiemy jest problem, w angielskim nie może być. Musimy czymś tą lukę wypełnić, nie? I są dwie opcje. Dzisiaj powiem Wam o jednej opcji. Jedną z tych opcji to jest there. I to w takim kontekście nie oznacza tam, tylko to oznacza, to słowo nie ma w ogóle znaczenia, ale musi tutaj być ze względów gramatycznych. Ok? I jeżeli zadajemy pytanie, mamy zdanie there is a problem, jeżeli chcemy zadać pytanie, czy jest jakiś problem, no to zadamy to w bardzo prosty sposób przez inwersję, czyli is Is there a problem? Ok? Czyli i w zdaniu twierdzącym, o tym było w zeszłym tygodniu, i w pytaniu to there musi być, ono się nie tłumaczy. Tyle potrzebujecie wiedzieć na teraz i my od tego zdania pierwszego właśnie zaczniemy. To będzie nasze pierwsze zdanie. There is there, czy jest, is there a problem, co oznacza, przepraszam, czy jest jakiś problem? Ok? Świetnie, w takim razie ty wpisuj w komentarzu to zdanie, ok? To jest ważne, żeby sobie to przećwiczyć, żeby tobie to w głowie zostało, bo ludzie mówią tak: Ola, uczę się tego angielskiego, nic mi w głowie nie zostaje. No pytanie, czy ty powtarzasz na głos, na głos i w pisowni? Więc wypiszcie w komentarzach is there a problem, a ja tutaj, słuchajcie, przyjrzę się wymowie. My wiemy, że jeżeli mamy samogłoskę, wyraz zaczynający się od samogłoski, to sobie to połączymy z poprzednim słówkiem, to wiemy. Wiemy też, że jeżeli mamy takie słówko jak there, to tego ry byśmy normalnie nie wymawiali na końcu, ale ponieważ następne słowo zaczyna się od samogłoski, to wymówimy. I to będzie there. There. Znowu ta there. W zeszłym tygodniu też była there. <laughs> Więc będzie is there a problem? Excuse me. Is there a problem? Powtarzaj za mną na głos. Is there a problem? Dlaczego na głos? Bo komunikować też się będziesz na głos. Dopóki nie opanowali ludzie jeszcze umiejętności telepatycznej komunikacji, to musisz się komunikować na głos, dlatego na głos też się będziesz uczyć. Is there a problem? Czy jest jakiś problem? Dobra. W takim razie, jak zapytamy, wyobraź sobie, że wchodzisz do banku albo na pocztę, albo do lekarza i pytasz, przepraszam, czy tu jest kolejka, czy jest kolejka do okienka? Jak powiedzieć, czy jest kolejka? Ok? Też musimy powiedzieć is there, ta zapchaj dziura musi być. Czy jest? Kolejka to będzie moje ulubione słowo. Uwaga. Is there a? Pisze się tak. Q, U, E, U, E. Musiałam sobie sprawdzić, żeby wam źle nie powiedzieć. Chwila zwątpienia. Czy to naprawdę może być aż tak niedorzeczna pisownia? Może być Q, E, U, E. A czyta się Q. <laughs> Przynajmniej się łatwo czyta.
K, I, U, Q, czyli kolejka. Queue, ale pisze się Q, U. <laughs> Dlaczego tak nie jest? Nie wiem. Pewnie jakiś jest powód historyczny, dlaczego tak. Oczywiście wy przepisujcie w komentarzu is there a queue? Is there a queue? Is there a queue? Excuse me. Is there a queue? Czy jest kolejka? Is there a queue? A następne zdanie, które dla Was przygotowałam, to, uwaga, następujące zdanie. Czy kwota wypłacanego zasiłku chorobowego jest ograniczona? O co chodzi? Jeżeli idziesz na chorobowe, no to chcesz zapytać, przepraszam, czy jest jakiś limit chorobowego, nie? Czy tak jakby, jak pójdę na chorobowe, czy jest jakiś limit, ile mi wypłacą? Ja wiem, że to jest bardzo specyficzne zdanie, ale struktura nam się przyda, więc pay attention, skup się, dobra? Więc będzie tak, is there a <laughs> limit? Limit jest fajnym słowem. Limit. Dlatego, że no limit, czyli ograniczenie czegoś, dobra? Is there a limit? Jeżeli jest limit czegoś, to musimy dodać a limit on. A limit on. Dobra? On. Czego limit? Sick pay. Sick pay. Is there a limit on sick pay? Ok? Czyli czy jest limit zasiłku chorobowego, który mi wypłacą? Na czerwono wpisałam sobie to sick pay, ponieważ my sobie tutaj możemy wtedy wsadzić pod to sick pay każde inne słówko i zapytać, czy jest limit czegoś, dobra? Na przykład, czy jest limit lodów, które mogę dziennie wpierdolić, zanim mi w uda pójdzie, nie? To też bym tak zapytała, tylko bym sobie tutaj wpisała ice cream zamiast tego sick pay. Ok, to wy wpisujcie w komentarzu całe to zdanie, a ja Wam je przeczytam, dobra? Żebyśmy wiedzieli, jak to ładnie powiedzieć. Będzie there are on, czyli limit on. Zauważcie, że jeżeli ja sobie to połączę, to nie będę mówiła limit on, tylko limit on. Akcent będzie na ton. Ton. Limit on. Dobra? Is there a limit on sick pay? Is there a limit on sick pay? Powoli. Is there a limit on sick pay?
Is there a limit on sick pay? Is there a limit on sick pay oznacza, czy jest limit wypłacanego chorobowego, tak? Toście już napisali mi w komentarzu. A jak powiedzieć, mam sobie telefon, no nie, i mam w telefonie internet, dobra? I te hachmynce, co ten internet dostarczają, bardzo często jest, słuchajcie, limit tego internetu, co możesz mieć w telefonie, no nie? I powyżej tego płacisz jak za woły, no nie? Więc jak zapytać, czy jest limit przepływu danych, czyli tego internetu w Twoim telefonie, nie? Czy przepływ danych, to znaczy czy internet w moim telefonie jest ograniczony. Jak to zapytać? Bardzo łatwo. Is there a limit on, no nie, bo to powtarzam, is there a limit on, czy jest ograniczone, co? Data usage. Data usage. Uwaga, data, czyli dane. Data. Na przykład twoje imię i nazwisko to też jest data, czyli dane, ok? Pisze się data. Moi miśki, mówi się data. To nie oznacza, że data 5 grudnia, tylko data, czyli dane. Dane osobowe lub inne dane, nie? Data tutaj, czyli internet na Twoim telefonie. Usage, czyli używanie. I jeszcze powiem usage, przez G, nie usage, tylko usage. Więc tak, ja tutaj sobie zrobię is there a limit on data usage? Dobra, więc tak, będzie there a limit on, jeżeli chodzi o wymowę, czyli powoli. Is there a limit on data usage? Is there a limit on data usage? W takim razie, jak powiemy w języku angielskim, czy czas pracy jest ograniczony? Bo ja bym chciała wiedzieć, czy czas pracy na przykład w tym miejscu jest ograniczony. Czy to jest tak, że na przykład pracuję 40 godzin, albo czy na przykład czas pracy, który mogę przepracować, jest ograniczony, nie? Więc jak zapytać, czy czas pracy jest ograniczony? Będzie tak. Zaskoczenie. Is there a limit on czas pracy, czyli working hours. Working hours. Dobra. Dobrze, świetnie. I teraz tak, tutaj sobie zlinkujemy. Is there a limit on working hours? Zwróćmy uwagę na słówko hours. Bo piszemy tak, H, O, U, R, S, ale wymawiamy tak, jakby tego H nie było. Hours.
Hours. Z, z, z na końcu. Hours. Ok? Ale to ch musi się pojawić w pisowni. Więc is there a limit on working hours? Is there a limit on working hours? Więc ostatnie pytanie o ograniczenia. Czy wypłaty z bankomatu są ograniczone? Czy znaczy, czy jest limit na wypłatach z bankomatu? Jeżeli ja chcę iść do bankomatu i wypłacić pieniądze, to chcę zapytać w banku na przykład, przepraszam, czy jest limit na mojej karcie na wypłaty z bankomatu? Jak o to zapytać? Uwaga, znowu. Is there a limit on bankomat to jest ATM, a wypłacać pieniądze to jest withdrawal. Is there a limit on ATM withdrawals? Słyszeliście? Is there a limit on ATM? Limit on ATM. ATM. Limit on ATM. Limit on ATM. Dlatego ten angielski czasami jest tak ciężko zrozumieć, jak ci Anglicy do nas mówią, nie? Oni mówią, a my po prostu słyszymy, jakby oni ziemniaki albo kluski w ustach mieli. Właśnie dlatego, że oni linkują te słowa. Więc jeżeli ja to powoli jeszcze raz przeczytam, to będzie tak. Is there a limit on ATM withdrawals? Withdrawals. No właśnie, withdrawals. Świetnie. Dobrze, więc tak. Wiemy już, jak zapytać, czy jest limit, czy jest jakieś ograniczenie, no nie? Ale jak zapytamy, czy są jeszcze jakieś inne informacje? Czyli na przykład wyobraź sobie, że starasz się o nową pracę i tam ci przekazali jakieś informacje odnośnie wymagań, a ty pytasz, czy są jeszcze jakieś inne informacje. Albo idziesz do agencji i oni ci mówią: pani, przyjdź jutro do pracy na godzinę 16, a ty pytasz, czy są jeszcze jakieś inne informacje, no nie? Albo lekarz przekazuje ci informacje o stanie zdrowia na przykład twojego męża, a ty pytasz, czy są jeszcze jakieś informacje. Czyli is there, uwaga, będzie inaczej. Is there, będziemy teraz wpisywać any, any. Dlatego, że informacje w języku angielskim nie są policzalne, więc nie może być a, tylko będzie any. Is there any other, czyli inne, informacje, czyli information. I nie informations, tylko information, bo information jest niepoliczalny, nie ma liczby mnogiej. Any other information.
Is there any other information? <laughs> To będzie ciekawe czytanie, nie? To jak to w takim razie przeczytać? Skoro to się linkuje, z tym się linkuje, z tym się linkuje i z tym się linkuje. To będzie tak. Is there any other information? Niezła jazda. Okej. To jest fajny przykład, a mam jeszcze dla Was trzy inne. Czy jest jeszcze jakiś inny lekarz? Czy jest jeszcze jakaś inna opcja? I czy są dostępne nadgodziny? To jakbyście chcieli zapytać. Nie SMS, to SMS nie przyjdzie, nie przychodzi, wiadomość mówią. No dobra. A czy komuś przyszła wiadomość? No, nic nie otrzymałam. No to jak nie otrzymaliście, nie ma info. Nie ma, no to nie działa. W takim razie... O, Ania Wam tam wrzuciła. Ania, nie wiem, czy linki działają podczas live'a. Więc dla tych wszystkich osób, które próbują się zapisać, a nie mogą, to po pierwsze postaramy się z Wami skontaktować i wysłać Wam wiadomość po live'ie. A też dzisiaj na fanpage'u będzie, słuchajcie, post wrzucony, pod którym będzie można się zapisać. Dobra, ja Was widzę, miśki. Nawet jak Wam się nie udało, słuchajcie, to spróbuję Wam tego linka podesłać, jak nie, to inaczej. Dobra. Najważniejsze, żebyście wpisali tak, żebyśmy mogli Was tam, wiecie, potem gdzieś tam wyłowić w tym czacie. Dobra, w takim razie, is there any other information? Is there any other information? To znaczy, czy są jeszcze jakieś inne informacje? Nie pisz, Ola, że nie ma miejsca. Jest miejsce. <laughs> Na webinarze nie ma w tym momencie ograniczonych tych. Jeżeli Wam link nie działa, to lipa. To będziemy naprawiać. Nic się nie bójcie. Postaramy się z Wami skontaktować, jak nie w ten sposób, to w inny sposób. Najważniejsze, żebyście wpisali w komentarzu słówko tak, żebyśmy mieli po Was ślad. I wtedy możemy Was, słuchajcie, tam odszukiwać. Więc nawet jak Wam coś tam nie działa, to wpisujcie tak. Jak zapytać w języku angielskim, czy jest jeszcze jakiś inny lekarz? Nie? Czyli na przykład doktor taki i taki nie ma już żadnych wolnych terminów. A Ty chcesz zapytać, a czy jest jeszcze jakiś inny lekarz? To zapytam tak. Is there any other... Lekarz to doctor.
Ok? I teraz Wy przepisujcie zdanie w komentarzach, a ja zobaczę, co się tutaj będzie linkowało. Tutaj nam się zlinkuje i tu nam się zlinkuje, ponieważ te słowa zaczynają się od samogłosek. Czyli przeczytamy jednym ciągiem there any other, there any other. Wyobraź sobie, że jest takie słowo there any other. Is there any other doctor? Is there any other doctor? Jak zapytamy w języku angielskim, czy jest jeszcze jakaś inna opcja? Widzicie, jak to łatwo przechodzi, nie? Tak jakby jakby tak człowiek chciał to pomyśleć, jak zapytać po angielsku, czy jest jeszcze jakieś inne wyjście? To ja by to powiedzieć, ale przecież można bardzo prosto. Is there any other option? <laughs> Żeby angielski zawsze taki prosty mógł być, nie? Dobra. Is there any other option? <laughs> Znowu będzie na jednym cugu. There any other option? Pamiętajcie, że jeżeli następne słowo zaczyna się od samogłoski, to r jest wymawiany na końcu słowa, dobra? Is there any other option? Is there any other option? Czy są dostępne nadgodziny? Jeżeli chcesz sobie dorobić trochę pieniędzy, no to chcemy nadgodzin. Jak to zapytać, czy są jakieś nadgodziny? Więc będzie troszeczkę, uwaga, inaczej. Is there any? Is there any? I teraz będzie overtime, czyli nadgodziny. Is there any overtime? Overtime. I na koniec będzie słówko dość trudne, więc proszę zwrócić uwagę. Available. Available. Ok? Tak się pisze. Available się mówi. Available. Czyli akcent na available. Available. Is there any overtime available? Znowu będzie wszystko przetłumaczone, wszystko będzie wymówione tak jakby w połączeniu. Is there any overtime available? Is there any overtime available? Is there any overtime available? Czy są dostępne jakieś nadgodziny? Na dzisiejszym spotkaniu poznaliście wyrażenia następujące. Is there a problem? Is there a queue? Is there a limit on sick pay? Is there a limit on data usage? Is there a limit on working hours? Is there a limit on ATM withdrawals? Is there any other information? Is there any other doctor? Is there any other option? Is there any overtime available? Ja Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Życzę Wam cudownego dnia. Ja nazywam się Aleksandra Laird, a to był 20. już odcinek z serii Łatwo i powoli rozmówki u Oli. Buziaczki, pa pa.